Cześć Wam, tutaj Maja z Mindscape. Życie z osobą uzależnioną to codzienna cisza, w której krzyczy cały Twój świat. Na zewnątrz uśmiech, a w środku strach, niepewność i zmęczenie. To życie na polu minowym. Rano może być spokojnie, wieczorem piekło. Nikt nie widzi, ile razy musiałaś się tłumaczyć za coś, czego nie robiłaś. Ile razy zasypiałaś z myślą, może jutro będzie lepiej. Ile razy słyszałaś przepraszam i znowu w to uwierzyłaś. I co wtedy robisz? Bo wydaje się, że trzeba, tłumaczysz go innym. Kryjesz go przed rodziną, usprawiedliwiasz przed dziećmi, mówisz sobie, nie jest aż tak źle, a tymczasem w środku umierasz po kawałku. Nie uczą nas, że można wyjść. Nie uczą nas, że to nie wstyd powiedzieć mam dość. Nie uczą nas, że chroniąc siebie nie jesteś egoistką. Czego nie robić, kiedy żyjesz z osobą uzależnioną? Nie bierz winy na siebie. Nie próbuj go zmieniać siłą. Nie udawaj, że wszystko gra, bo dzieci wszystko czują. Nie izoluj się, potrzebujesz wsparcia, nie ciszy. To nie ty jesteś chora, to nie ty potrzebujesz terapii za dwoje. To, co możesz i musisz zrobić, to ratować siebie, bo jeśli ty się rozsypiesz, nie pomożesz nikomu. Jeśli jesteś w takim miejscu, to nie jesteś sama. Są ludzie, którzy to rozumieją i są narzędzia, które pomogą ci wyjść z tego labiryntu. Jeśli to cię porusza, napisz Wybieram siebie. To pierwszy krok, by wrócić do siebie i nie tonąć w jego chaosie. A jeśli potrzebujesz więcej informacji, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka mindscape kropka p l i tam można pobrać darmowy fragment e-booka. Dziękuję.